Ciao a tutti! Ciao! Witamy Was serdecznie, kochani, wspaniałego miasta z Pizy, z pierwszej oficjalnej wycieczki fakultatywnej o nazwie Giro di Toscania, wspólnie z naszymi e, inwestorami. Ma prego eh, quattro con porchetta and quattro con prosciutto, sì. Genialne.
I jak Ci smakuje lasagna?
Mm, pyszna, idealna, wyjątkowa.
Buongiorno a tutti, witajcie kochani. Obok mnie są nasi inwestorzy, nasi przyjaciele. To, co nas łączy, to jest miłość do Włoch, miłość do Toskanii.
San Gimignano piękne, Piza również, no na razie San Gimignano wygrywa.
A Wam jak smakują lody, dziewczynki?
Dobrze.
Niesamowicie, zwala z nóg, naprawdę. Także coś, coś pięknego. Zachęcamy wszystkich do, do wzięcia udziału w tym projekcie bardzo oryginalnym, Toscanizzazione. Jesteśmy przeszczęśliwi.